Radny Rady Miasta Lucjan Łaga z Lepszy Lębork Lepszy Powiat poinformował policję, że miał zostać nakłaniany do określonego zachowania. Sprawa dotyczyła głosowania w kwestii miejskich obligacji. W piątek odbyło się spotkanie klubu Lepszy Lębork Lepszy Powiat, na którym debatowano nad projektami uchwał na poniedziałkową sesję.
Wyjaśnienia kwestii budżetu, dokładnie mówiąc. To się wiąże dwudziestego, dwudziestego marca, dwudziestego kwietnia na godzinę trzynastą.
Radni podjęli decyzję, że złożą wniosek o wprowadzenie kilkudniowej przerwy i poproszą burmistrza o wytłumaczenie, dlaczego kwota obligacji wynosi osiem milionów złotych.
Kto z pań i panów radnych jest? Tak, przepraszam, proszę uprzejmie, proszę bardzo.
Radny Lucjan Łaga poinformował, że ma inne zdanie i będzie głosował za obligacjami.
Metody, jakie są stosowane wobec mnie, to są praktykowane na Białorusi lub w Rosji. Tutaj, będąc w Radzie, nie przypuszczałem, że do, do czegoś takiego dojdzie. Myślę, że no, osiłki, które mnie nawiedziły w moim prywatnym domu, zmuszając mnie do jakiejś innej decyzji, aniżeli załóżmy ja preferowałem, popełniły przestępstwo i chciałbym, załóżmy, zleceniodawcy, bo to nie były osoby, które działały we własnym zakresie. Za pośrednictwem mediów powiedzieć, że skutek żaden.
W niedzielne popołudnie w jego mieszkaniu pojawili się dwaj mężczyźni, którzy wywierali na niego nacisk i zmuszali do określonego zachowania podczas głosowania.
Ja przychodząc tutaj do Rady i do dzisiaj twierdzę, że ja reprezentuję mieszkańców. I zgodnie z moim rozsądkiem i z moim jakby to rozumem, logiką będę głosował. I nie chcę, żeby ktoś mi narzucał jakąś wolę wbrew mnie. No jeżeli tak się stało, no to myślę, że do żadnej partii nie należę i nie mam jakiejś tam dyscypliny partyjnej, bo tego nie poważam. Nie chcę być uważany za jakiegoś, który się wyłamuje z jakiegoś tam grona.
Sprawę radny zgłosił na policję, która ze względu na powagę przekazała ją do prokuratury.
Policja w Lęborku przyjęła zgłoszenie od mężczyzny, który zawiadomił o przestępstwie polegającym na zmuszaniu jego do określonego zachowania. Z uwagi na powagę zdarzenia dzisiaj rano przekazaliśmy materiały do prokuratury w Lęborku celem podjęcia decyzji, co dalej w tej sprawie. To było zmuszanie do określonego zachowania, czyli artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden kodeksu karnego. Czy wyczerpują, czy to, czy to zachowanie wyczerpuje znamiona tego czynu, o tym będzie decydował prokurator w prowadzonym śledztwie.
W związku z zaistniałą sytuacją przekazuję obrady panu wiceprzewodniczącemu, który je poprowadzi dalej.
Przewodniczący klubu Lepszy Lębork Lepszy Powiat Maciej Szreder przedstawia to, co wydarzyło się podczas spotkania klubu.
Z panem... Mieliśmy różnicę zdań po prostu, tak? Nie, nie wydarzyło się nic, była normalna dyskusja. Nawet, nawet nie było nerwów, że tak powiem, tak? Tylko tyle, że tam może ktoś powiedział coś głośniej, któraś osoba, ale nic, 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 nic więcej, tak? No była o sesji rozmowa, tak? Chodziło o to, że Chcemy najpierw wiedzieć, na co są wydawane pieniądze <clears throat> i dlaczego są wydawane na, na to, a dlaczego burmistrz nie wspomniał na przykład nam, że będzie nagle potrzebował osiem milionów, tak? Ponieważ pan burmistrz, no to dzisiaj też powiedziałem na sesji, pan burmistrz wspomniał o tym, że potrzebuje pięciu milionów. Ja nawet ze zrozumieniem pewnym przyjąłem, tylko też powiedziałem, panie burmistrzu, no pięć milionów to co się stało nagle? Bo o tym rozmawialiśmy przed dwoma tygodniami, co się nagle stało, że brakuje pięciu milionów? No trzeba płatności zrobić. No dobrze, ale był budżet w styczniu i słowa nie było o tym, że trzeba będzie w marcu czy w kwietniu robić, właściwie to chodziło o marzec, a nie o kwiecień, że trzeba będzie robić jakąś, nie wiem, woltę z obligacjami, coś w tym rodzaju, tak? No to nie było odpowiedzi, ale po tym okazuje się, że jest uchwała nie na pięć, tylko na osiem milionów, więc tym bardziej nas to zainteresowało. Tak? Na klubie, gdy żeśmy zrobili klub, czyli na dzień przed, znaczy na dwa dni przed sesją, bo to był piątek, no to była rozmowa, co robimy i tak dalej. Ja myślę, że może by nie było tam tych nerwów i tak dalej, tylko <clears throat> jeżeli, jeżeli pan Łaga przyjmuje taki argument, że on będzie głosował za, no to dobra, w porządku, to przekonaj nas teraz, no to bo my mówimy, że, że, że nie, że chcemy najpierw wiedzieć, a ty mówisz, dlaczego za? Bo on tak uważa. No więc to taka, trochę taka rozmowa była, no nie wiem jak to, jak to nazwać, no bez argumentów, tak po prostu tak, bo tak, a my nie, bo nie, a my podaliśmy przyczyny, dlaczego nie? Proszę o taką informację, o taką i taką. Czy to cię Lutek prze, jakby przekonuje? Nie, on będzie głosował za. W klubie no, mamy taką informację, że jest to bardzo niemiłe zdarzenie. Ja uważam, że bandytyzm trzeba tępić, o ile to był bandytyzm, bo czasami w emocjach różne rozmowy różnie wyglądają, tak? I nie jeden mówi, bo ci tam coś zrobię na tej zasadzie. Ja nie wiem, nie byłem świadkiem rozmowy, więc trudno mi o tym mówić, nie? Można było wykonać, jest taka propozycja, więc tak to wygląda.
Twierdzi również, że w klubie nie ma dyscypliny partyjnej i każdy radny może głosować jak chce, tylko musi uzasadnić takie działanie.
Przekazuję obrady panu. U nas na klubie, w przeciwieństwie do koalicji, nie ma dyscypliny klubowej, tak? Jest rozmowa, czyli i to był też taki warunek, który ja postawiłem, że ja nie chcę nikogo zmuszać, ja chcę, żeby było normalnie, ale z drugiej strony, no, no, no niewytłumaczone dla mnie jest rozmowa nie, bo nie, tak? No to więc jeżeli go nie interesuje, to niech on nas przekona, bo może my się mylimy, przecież to nie jest tak, że jak siedem czy osiem osób, czy nawet piętnaście będzie wiedziało tak, a jedna nie, że te piętnaście mają rację. To nie jest tak, tylko żeby nam powiedział o tym. Przepraszam, może źle policzyłem.
Podczas dzisiejszej sesji, po nieprzegłosowaniu przerwy, przewodniczący klubu Lepszy Lębork Lepszy Powiat zarządził spotkanie, z którego wyproszono radnego Łagę.
Kto jest za tym, żeby przełożyć sesję, czyli powtarzamy wniosek przed.
Ja chyba już do tego klubu nie należę, bo zostałem wyproszony.
Dzisiaj e, mieliśmy spotkanie z panem Lutkiem, ja się pytałem, czy jak będzie głosował. Jeszcze raz, przy całym klubie, żeby było tam, każdy podnosił rękę i on powiedział, że on się tam wstrzyma od tego, chodziło o to. Ja mówię, Lutek, no w takim razie, no to co możemy zrobić? No to nie będziemy już wspólnie rozmawiali, tak? Nawet niektórzy mieli do mnie pretensje, że dlaczego ja tak robię, skoro ma swoje zdanie? No właśnie robię dlatego, ponieważ nie ma innej możliwości, tak, żeby uzyskać to, co my chcemy, czyli uzyskać spotkanie z burmistrzem, żeby odpowiedział nam na pytania.
Po spotkaniu radni nie wrócili już na sesję, co skutkowało brakiem kworum i ogłoszono przerwę w obradach do czwartku do godziny dwunastej.